Mamy helikoptera, trzeba zaznaczyć nowy. Helikopter to jest ważna część tego planu.
To jest jak
Nie ma w strefie żadnego helikoptera.
Skybaza.
O Boże. W strefie nie ma żadnego helikoptera.
Jak no nie ma żadnego, racja.
Żadnego. Są ciężarówki jakieś, ale... No nie. Nawet w Military Base nie ma helikoptera.
To się nagrywa, panowie. To będzie, to jest dokumentowalne w tym momencie.
O Boże. Ej, znalazłem helikopter w strefie, znalazłem. Ostatni. Ostatni helikopter w strefie. Musimy po niego iść. Tylko on jest kilometr stąd.
Apsik!
Ej, ej nie, mofo!
Apsik! Apsik! Apsik.
Kapsik. Ej, czy ja mam teraz nogi w ziemi?
Masz. A ja?
Bo kapsuma na przykład. Też.
No masz.
A daj mocno.
Apsik.
No masz. No masz ci los.
Mofo, kto cię tak wymalował? Kto cię tak wymalował? <laughs>
No kto to zrobił? <laughs>
Ej, nie mogę. No Maciu, no jak tam mija dzień? Co tak tym, tą bronią na nas pokazujesz? Nieładnie tak.
No Maciu, Maciu. Maciu, czemu masz takie pomalowane nóżki?
Trochę manier. Trochę manier, Maciu, z ma manier.
Czemu Maciu?
Dys...
Czemu ja nie widzę, że Maciu jest pomalowany? Tylko nogi ma.
Tylko nogi można mu malować. Tak sobie wybrał w ustawieniach.
Only black. Ej, Kapsu też ma tylko nogi.
Na dachach tylko nogi można. To jest, to w końcu to jest spodek Katowice.
No chyba, no chyba.
Zabronione jest malowanie powyżej.
Czy to ma być I M, ale jednak nie ma.
Tutaj byśmy byli miesiąc temu.
No miał być, miał, ale jednak nie ma.
To co panowie, rzucamy Molotowa.
Nie Maciu, nie wstawaj, nie wstawaj.
Jak to się uda?
Widzicie to? Tam? Jak ktoś strzela?
Trzeba jakiś plan opracować na następną strefę.
Tam ktoś strzela, mi się wydaje.
Ma ktoś snajpę stąd?
Panowie, siedemdziesiąt dwie osoby tylko.
Tylko pistolet.
<laughs> Ja mam M P... Ja mam takie M P, ja mam M P siedem i zwykły pistolet.
Nie mam tylko pistolet.
To jest pistolet. Jak to tylko pistolet masz? Czemu?
No.
Maciuś!
Może posprojujmy trochę, żeby nie było.
Połóż się! Leżeć! Na tej ziemi, no. A co tak wymachujesz?
<laughs> Jak ci pogroził.
Ja ci zagrożę zara.
Mofo, jak ty bijesz samą pięścią?
No bo on nie ma
On nie ma broni.
Aha, bo nie ma broni.
broni. To jest jak na gulagu. A może masz kamienie?
<laughs> Tak. Kamienie.
No gdzie masz kamień?
Ej, patrzcie to! Gwiazda betlejemska, patrzcie!
Trzeba tam iść.
Dziś, dzisiaj w Betlejem, <laughs> dzisiaj w Betlejem. Szotuj to, szotuj to.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina.
To się nagrywa cały czas. To się cały czas nagrywa.
Dzisiaj na spodku, dzisiaj na spodku wesoła nowina.
Boże Narodzenie na spodku.
O, ktoś wyszedł z gry, poddali się.
Koniec.
No, poddają się, no, no widać.
Ej, mamy strefę
My cały czas mamy strefę.
Panowie, panowie, jesteśmy w strefie.
dalej, no. No to jest najpiękniejsze właśnie.
Może nie w środku, ale, ale na...
To jest najpiękniejsze właśnie.
Ups.
Można powiedzieć, że w osiemdziesięciu procentach.
Maciu, Maciu, ty nie, ty nie wstawaj. Maciu, ty nie wstawaj stąd w ogóle, nawet o tym nie myśl.
Ej, dobrze, myślę, że ja lepiej snajpię y, pistoletem zwykłym niż kapskę snajpą.
O co się założysz? <laughs> O co się założysz?
To pięć i pół figi.
A w co ty strzelisz, Mufos? W co strzelisz?
O, chmura gazu, żeby nas nie dopadła.
O, w tego typa, w tego typa, w tego typa!
Patrzcie, jak blisko nas jest ta chmura gazu.
W tego typa! No Mofo, jak z tym pistolecikiem strzelasz?
Okej.
Nie, nie, dobra, nie strzelajcie do niego.
Ty jakieś samoloty!
Nie, rozgłos zrobicie.
Ej, trafiłem go.
Robicie rozgłos.
No już po nas przylecieli. Dobra, to nie po nas. Maciu, ty jesteś w połowie wzie.
Tu jak się... Kucaj! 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 Nikt się nie może dowiedzieć, że tu jesteśmy.
Kto ci pozwolił? Kto ci pozwolił nie kucać?
Ale to jest straszne.
Ja sobie, pozwólcie, że sobie założę kamizelkę, tak?
Kapsa pomalowane nogi.
Pozwólcie. Ja sobie założę tutaj.
Masz kamizelki? Masz kamizelki? Nic nie mówisz?
Mam.
Ej, chłopie.
Masz jeszcze jedną? To daj.
Chłopie, masz koniec. Daj.
<laughs> Zostawcie mnie.
No daj.
Nie mogę się ruszać.
Daj mi kamizelkę jeszcze.
Nie, nie powodujcie.
No daj. A to daj mi ammo do M
Tu?
Ej, leżeć!
P siedem. To jest te takie trzy małe. Ej, Kapsie, masz yy, ammo do pistoletu P M A?
To mi daj.
Tak.
Oj.
Ej, zostaw Maciu. Maciu.
No co? Maciu!
Dlaczego nie mogę się obracać?
Bo jesteśmy na spodku.
Dobra.
Spodku kosmicznym.
<laughs> Kapsie, a masz kamizelkę?
Z... No już użyłem, no.
A jedną chociaż?
<laughs> Nie.
<laughs> Masz już jedną.
<laughs>
Nie róbcie rozgłosu.
A jeszcze, jeszcze pięćdziesiąt jeden osób jest, to jest dużo, to jest jedna trzecia.
Miejmy tylko nadzieję, że za te czterdzieści sekund dalej będziemy w strefie.
No niech te czterdzieści sekund będą naszymi najlepszymi.
Mamy typy.
Ej, patrzcie na radar, jak typy są blisko. Patrzcie na radar, jak są blisko typy.
Chodź.
Pod nami są.
No to nie ma znaczenia.
Pod nami są typy. Nie, nie, nie idziemy stąd, nie idziemy stąd.
Patrzcie, z, z, witaj.
Wywalone.
Ej, ktoś strzelił w was od, od tamtej strony, więc chodźcie, przejdźcie na naszą.
Nie. A to, to nie w nas, to nie w nas.
Tak, słyszałem strzał, no.
Jak nie w nas?
Ale to chyba nie w nas.
Prost, prosto w ciebie strzelił.
No jak to w nas? Dobra, spokojnie.
Mofo, no.
Dimus, twoje, twoje kolorowe nogi nie, nie, nie pozwalają nam się ukryć.
Nasz, na, nasze malowane nogi.
Chyba twoje.
No ty masz, Mofo.
Czerwone nogi kapsa.
Co ty w ogóle masz jakieś zielono...
Jesteśmy w strefie! Jesteśmy w strefie! Patrzcie na strefę, patrzcie na strefę!
No, no. No co, a co ja, co ja mówiłem wam, panowie?
Ale to będzie win.
Teraz, teraz, my jeszcze do gu-, my jeszcze do gułagu potem.
Dzisiaj na spot... Dziś...
My jeszcze nie wykorzystaliśmy gułagu. To jest, to jest najważniejsze. Po prostu czekamy.
A jak, jak, jak <laughs> wygramy gułag, to zlatujemy w to samo miejsce.
<laughs> Nawet jak będzie, nawet jak będzie poza strefą.
<laughs> To już jest nasze miejsce wybrane.
Nasz dom.
Czekaj, Kapsu, rób tak cały czas, ja ci zrobię zdjęcie. Czekaj, rób tak dalej. Dobra, koniec, koniec.
Koniec tego. A może chcę jeszcze?
Tak. Dobra, ważne, że mamy strefę.
A wysłałeś?
I tu się nie da wejść na dach bez helikoptera. Tak, tu się nie da wejść na dach bez helikoptera. Pamiętajcie, to jest ważne.
Watch for enemy. Watch for enemy.
To my gadaliśmy, czy ktoś pod nami?
Hopie. Jak?
Najgorsze jest to, że jak ktoś jest w środku, to widzi nasze nogi.
<laughs> Jak to do nogi nasze? No wiesz, ja bym... Ja bym...
<laughs> Tak się stoi w środku.
Po pierwsze to tam się nie da wchodzić.
Mofo, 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 mofo w tym pływa wręcz.
Może to jest woda.
Tak jest. To jest basen.
Czy I M, czy I M jest zbudowany z wody?
Kto, kto wymyślił, żeby zrobić yy, dach z basenu?
I M na wodzie. I M na wodzie. Panowie, z-, zaraz będzie następna strefa.
Panowie, waży...
Miejmy nadzieję, że będzie...
Ważymy, ważymy to.
Typ, typ.
Zobaczycie, strefa, strefa się skończy idealnie na środku stadionu.
Jak ty?
Spokojnie, Maciu.
Czy, czy są w ogóle...
Nie ma...
Już, patrzcie, nie masz...
Ej, i, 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 ej.
Nie...
Zostają dwa teamy.
Tu jest...
My jesteśmy na górze, ci goście na dole i wygrywamy to.
Jest jeszcze... Jest, tyl...
No tak.
jest tylko jeden helikopter. <laughs> Jak ktoś go weźmie, to może tu wylądować, ale jak nie weźmie, to nie.
Ej, właśnie, ten helikopter jest w strefie.
Uwaga, uwaga, to to będzie.
Idzie... Idziemy po niego?
O nie! Na, czu na czubek, na czubek, na czubek, spokojnie.
Nie! Tak, tak, tak! Let's go!
Ale nie tak szybko.
Nie, powoli, powoli.
Maciu, ty gdzieś się...
Powoli!
Gdzie się śpieszysz? Czołgamy się.
czterdzieści pięć sekund mamy.
Patrzcie, ile dropów!
Patrzcie, ile uzbrojeń!
Ile dropów spada! Niemożliwe.
Ja nie wiem, czy nie pójść po jakiś. Nie wiem, czy nie idziemy po jakiś.
No po co?
Lepiej.
To Mofo, Mofowi by się przydał, bo on ma pistolet <laughs> z pięć.
Ja mam tylko pistolet.
No ja mam M P siedem tylko.
Mofo, czołgaj się. Nie, nie oszukujemy. Solid work so far.
Ale ten spodek jest gigantyczny. Chyba, że idziemy po helikopter.
Nie no. Czołgamy się.
Patrzcie, jak ja się czołgam wolno.
Chodźcie, czołgamy się do helikopteru. <laughs>
On już jest poza strefą. Dobra, <laughs> ja chyba trochę oszukam.
Nie biegaj! No nie oszukujemy. Panowie, panowie, gdzie tam?
Ważne, że jesteśmy w strefie. I zostajemy tu.
Tyłem się czołgamy.
Tutaj, tutaj, zostajemy.
Jak na W F-ie, Mofo, pamiętasz czołganie się tyłem? <laughs>
Tak.
Nie ruszamy się.
Byłem poćwiczony.
Zosta- zostajemy, zostajemy. Ej, ej, koniec, koniec, koniec.
Ej, ej, koniec, koniec.
Zostajemy.
Koniec tego.
Dobra, cicho, cicho, cicho. Zostało osiemnaście osób.
Jeszcze tak daleko nie zaszedłem.
szesnaście. A jeszcze mamy gułag.
No właśnie! Ej, to jak będzie, patrzcie, będzie my, my na kogoś i trafimy do gułagu i...
czternaście, trzynaście.
Ja, jaki to ma sens?
To wrócimy po prostu.
Co?
Nie wiem, nie.
Nie!
Tak, tak, tak.
Nie.
Dalej w strefie jesteśmy, co to jest?
Dobra, chyba już jesteśmy, chyba już.
Mofo...
Popatrz na tą większą mapę, tam lepiej widać. Na większej mapie. Dobra, jesteśmy już. Dalej nie, nie, nie strzelajcie.
Mofo!
Jesteśmy w strefie.
Czemu ty z pistoleta strzelasz do nich?
Skończ, bliżej Maciu, bliżej, bliżej, tam cię widać.
Nie nic innego.
Tam ci noga wystaje.
Ale...
<laughs>
dwanaście osób.
Patrzcie, i następna też będzie na nas. <laughs> Mówię wam to.
No miejmy nadzieję.
To miejmy nadzieję.
A teraz się... Zaraz się jeszcze zamyka, spokojnie.
Jak to nie będzie win, to nie wiem co będzie. Tu jest typ!
Jak to nie będzie, to nie wiem co będzie.
Typ!
Nie, gość!
Powaliłem! No! Nie ma wchodzenia na nasz spodek.
Dobra. Jak on tu, jak on tu przyleciał?
Nie wiem właśnie.
Jak on tu przyleciał?
On z gułagu! Z gułagu tu przyleciał przecież. Nie, nie mógł inaczej.
Ale, ale porobię, ale ciekawe, ciekawe co on sobie pomyślał.
Czy tam jest broń?
<laughs> No właśnie.
Ej.
Ale ja byłem idealnie wpatrzony w niego.
Ej, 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 tam jest zrzut zaopatrzenia?
Ej, snajpimy, snaj, jak będzie ostatnia strefa, to snajpimy stąd. Patrzcie, to będziemy mieli strefę.
Nie.
Nie!
Dobra, ale jest blisko przynajmniej. Wiecie...
Czekamy, aż, aż strefa zacznie, aż strefa nas zacznie dotykać. I wtedy lecimy tam na spadochronie.
Aż... No właśnie. O nie!
Zrozumiano?
Snajper!
Ale...
Ja mam, tylko, ja mam tylko pistolet.
Snajper we mnie świeci.
Gdzie? Zaznacz go, zaznacz go! Widzę. D- dostałem.
Maciu!
Podnieście mnie. Nie. Ale idę do gułagu.
Nie ma mnie, chłopcy, już.
Co? Czemu nie ma gułagu?
Wygrać, wygrać to dla mnie.
Kapsu został sam. Na ośmiu.
Jezus.
Kam się tu, kam się tu, kam się... A nie. Czemu nie ma gułagu?
To jest strefa! Dobra.
Spokojnie, Kapsu. Nie. Czekaj, aż się zrezujesz. I lecisz. Czwórka została. Szóstka, nie. No tak, szóstka. Na kucaku, na kucaku. Nie.
A Gułag?
Od pleców?
Bliziutko było.
Trzecie miejsce.
No właśnie nie ma gułagu. Zgłupie, że nie ma gułagu.
Bo my jeszcze tak daleko nie zaszedliśmy, że gułagu nie ma. Dobra. Koniec.
Ta sama taktyka, ta sama taktyka.
Tak.